Witam was już w dwudziestym pierwszym odcinku Let's Play Sacred. Zaczynamy. I idziemy tam bezzwłocznie. Dobra. I tak o, i dzisiaj jest niedziela. Mm, co, i powiedzieć chciałem tylko... Mm, co ja chciałem powiedzieć? Dobra, tam. Później sobie przypomnę. Mamy iść po żywioł, to idziemy. Co to było? O, dobra. No padaj, padaj, gigant. Gigancie, padaj. No. Jeszcze jakieś duchy. A, miksturki sobie użyjemy. Dobra, szybko. Szkoda czasu. O, który poziom? dziewiętnasty. Dobra. Szybko, szybko. Trzeba za... I... Mówiłem już i będzie walka. O, zbugował się ten gigant. Będzie walka ze smokiem. I pytanie. Czy damy radę? Szybko padaj, chcę coś sprawdzić. A, Jezu. Jeszcze lodowa jaszczurka. Tak. Miksturek trochę jest. Jest, jest. Mm. Może damy radę. Mroźny gigant. Dobre. Mhm. Ktoś mi napisał, że zdecydowa- zdecydowanie za cicho i za mało mówię. To teraz będę mówił więcej. Mówię, mówię ciągle. Mm, współczynniki. Siła, dobra. Mm. I...
Take that!
Co? No, zapomniałem, co chciałem powiedzieć. I tak o, smok gdzieś jest tu w pobliżu, bo cała banda się zleciała. Tak o, w tym budynku będzie żywioł, a smok będzie poza budynkiem. Akurat tutaj można wziąć żywioł i ze smokiem nie będzie trzeba walczyć, ale spróbujemy z nim się zmierzyć. Coś mnie jeszcze szczela. Może... Czy najpierw smok, czy żywioł? Spróbujemy najpierw... O! Najpierw żywioł. Tep, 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 tep. I tak żywioł wygląda.
The element of air.
Żywioł powietrza. Pierwszy żywioł. Dobra. No, wysysać życia orków. I... Na smoka. O kurde. Nie z goblinami, czy jakoś... O! Tutaj smok chyba nie wejdzie. Aaaa! Nie wejdzie tak. Tutaj nie wejdzie. Stwory wez wejdą inne. A smok nie. Dobra. No chodźcie tu. A, smok, smok ich przyblokował.
You dare to disturb my rest?
Co jest? O, dobra. Tylko smoku mi się tu nie buguj. O nie, ma duży pancerz koleś.
You'll soon be lying in the dirt.
A teraz się osłonił. O, nie damy. Nie będzie to łatwe. Ma dobry pancerz. O. Chwilę, chwilę. I gdzie my mamy teraz iść? A sobie nie wnikam, że padłem.
Ja mam ten żywioł, czy nie mam tego żywiołu? Cześć. Hmm. Gdzie się to patrzyło? O, tu. O, mam żywioł. Aha, dobra. Mam się jakoś tak. Dobra, to nie wnikam, że padliśmy. Za mały level i tak mieliśmy. No. I spróbujemy znaleźć w... Czemu ta strzałka tam pokazuje? Jak tam nic nie ma. A może jest jakieś przejście? No nie, nie widać. Dobra, powalczę trochę. Dobra. Mhm. I strzałka ta pokazuje, że trzeba iść tamtędy. I teraz sprawdzę, gdzie mam iść. O! Co? Ja muszę przejść przez tunel, bo to jest tak zbugowane, że muszę przejść przez tunel taki, tu jaskinię, żeby zaliczyło. A żadna. Nie może żadne naokoło, tylko konkretną drogą. Dobra. Poszukamy tej drogi. O, wróciliśmy tutaj. To... Hmm. Oj, co zrobię? Hmm. Którędy tam iść? A, ja wiem, którędy. O, odejdź. A jak idzie za mną?
Ale się zbugowało. Tu muszę iść tu? A tu muszę iść tu. Dobra, idę jak pokazuję. Czy jest tu drugie wyjście? Muszę drugim wyjściem wyjść. Ale nie ma tu drugiego wyjścia chyba. O, jakie to denerwujące. Boże. Tu nie ma, nie ma. Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Ale się... Naprawdę, jak zdobędzie żywioł, a się zginie na smoku, to tak się buguje. I można normalnie przejść. No nie ma tu nigdzie. Hmm. O Jezu. Jezu. Może tu gdzieś? O. Mm. Je, jakie to uciążliwe. Jak to teraz zrobić? Aha, tą jaskinią, dobra. To tamtą jaskinią się tam przechodziło. Mhm, dobra. Dobra, dobra. Ale tym już zajmiemy się w kolejnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Cześć.